Jasiu, dlaczego nie było cię wczoraj w szkole? Wczoraj umarła mi babcia. Jasiu, nie kłam, wczoraj widziałam twoją babcię w oknie. Tatuś postawił ją w oknie, bo listonosz szedł z rentą.
Mama woła do Jasia pływającego na gumowym materacu po jeziorze.
Synku, nie wypływaj za daleko. Dobrze, mamo.
Mama mówi do taty.
Powiedz mu coś, żeby tak daleko nie wypływał. Jego życie zaczęło się od pękniętej gumy i nie chcę, żeby się tak skończyło.
Jaś pyta taty.
Tatusiu, byłeś kiedyś zakochany w nauczycielce?
Oczywiście, że tak.
A jakie to uczucie?
Super, Jasiu. Ale mamusia się dowiedziała i musieliśmy przenieść cię do innej szkoły.
Jasiu, dlaczego tym razem spóźniłeś się do szkoły? Szedłem do szkoły. Tuż przed samą szkołą pan zgubił dwieście złotych. I co, pomogłeś mu szukać? Nie, przykryłem je butem i poczekałem, aż se pójdzie.
Jasiu chciał kupić jakieś drapieżne zwierzę, żeby zagryzło jego teściową. Poszedł do sklepu zoologicznego i pyta sprzedawcy.
Macie jakieś drapieżne zwierzę atakujące ludzi?
Zostały tylko te dwa tukany.
Przecież one nie są groźne.
Panie, to są najbardziej krwiożercze bestie na świecie, tylko że reagują na komendę. Mówi pan tak, na przykład, na stół i one atakują ten przedmiot. Jaś zadowolony poszedł z dwoma tukanami do domu.
Dobra, trzeba wypróbować tukany.
Jasiu otworzył klatkę i mówi.
Na stół!
Tukany wyleciały z klatki i rozwaliły stół w drzazgi.
Dobra, jeszcze raz je wypróbuję.
Jaś już chciał wypowiedzieć komendę, wtem wchodzi teściowa i mówi.
Na chuj ci te tukany?
Sędzia pyta świadka przestępstwa. Dlaczego pan nie pomógł, jak pan widział, jak obcy człowiek bije pana teściową? Wysoki sądzie, ale jak to? We dwóch bić starszą kobietę? Mały Jasio pyta tatę.
Tato, dlaczego babcia biega zygzakiem po ogródku?
Jasiu, nie gadaj tyle, dawaj naboje.